Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Inwestorzy poznali już liczby, ale na pewno interesuje ich to, jakie czynniki biznesowe miały największy wpływ na rezultaty osiągnięte przez grupę Apator w 2016 roku w pierwszym kwartale, kwartale minionym i szczególnie jeżeli chodzi o pana view na ten temat.
No, przede wszystkim chciałem stwierdzić, że nasze wyniki są w 100% zgodne z planem finansowym grupy i też są zgodne z wcześniejszymi zapowiedziami. Wspominaliśmy na wcześniejszych konferencjach i w komunikatach, że wyniki pierwszego kwartału będą bardziej przypominać zeszły rok. Chociaż ten wynik został zrealizowany w trochę nieco inny sposób niż pierwotnie zakładaliśmy, ale z pozytywnych informacji, tych, które właśnie przesądziły o tym, że wynik jest taki, a nie inny, mogę powiedzieć, że przede wszystkim mamy bardzo dynamiczny wzrost sprzedaży pewnych grup produktów, które cechuje wysoka rentowność. Mówię tu na przykład o aparaturze łączeniowej, która bardzo dobrze się rozwija, jeżeli chodzi o sprzedaż zarówno w kraju, jak i za granicą. Mamy również bardzo istotne wzrosty sprzedaży linii opomiarowania gazu i prądu przy jednoczesnej stabilizacji rentowności w tych dwóch liniach biznesowych, co na pewno pomaga nam w realizacji planu wyników finansowych. Z tych informacji, które mam do przekazania, jeżeli chodzi o czynniki negatywne, te, które wpływają na pogorszenie tych wyników, no to jest nadal sytuacja w Apator Erector. Apator Erector zrealizował za pierwszy kwartał stratę na poziomie 3 milionów, około 3 milionów złotych, ale jest to strata o milion złotych wyższa niż ta, którą zakładaliśmy w planie finansowym. To jest przede wszystkim spowodowane tym, iż nie możemy pewnych faktur wystawić klientom. Zresztą faktur za rozwiązania, które zostały dostarczone, nawet są używane przez klientów. Bezpośrednia przyczyna tego stanu rzeczy to jest po prostu wymiana kadr w sektorze energetyki zawodowej. Jest ona na tyle głęboka, że musimy po prostu naszym klientom dać czas na to, żeby się sami zorganizowali, weszli głębiej w projekty, w specyfikę tych projektów, po to, żeby mogli jakby na nowo zyskać tę zdolność organizacyjną do podejmowania decyzji, zatwierdzania pewnych faz, kolejnych faz projektów, faktur, które wystawiamy. W związku z czym ewidentnie widzimy tutaj pewne opóźnienie w stosunku do pierwotnych założeń, jeżeli chodzi o realizację naszego planu sprzedaży i zamykania tych projektów po stronie klienta. Już w tej chwili widzimy, że nie obędzie się bez kolejnych opóźnień. Nadal widzimy szansy na zamknięcie tych projektów w tym roku, ale nie tak jak pierwotnie zakładaliśmy w połowie roku. To oczywiście oznacza, że przez jakiś czas będziemy musieli utrzymywać trochę wyższe koszty, jeżeli chodzi o Apator Erector, po to, żeby utrzymywać pełną zdolność organizacyjną, wytwórczą i wdrożeniową. Natomiast chciałem jeszcze raz podkreślić te aplikacje, które przygotowaliśmy dla naszych głównych klientów, one są wytworzone. Właściwie wszystkie te projekty są w fazie wdrożenia produkcyjnego, czyli testów, wdrożenia produkcyjnego, szkoleń. Jesteśmy naprawdę już bliscy zamknięcia tych kontraktów.
Mamy nadal dużo gotówki <laughs> zostawionej u klientów, którą musimy zafakturować po osiągnięciu pewnych kamieni milowych w tych projektach. No i tutaj prowadzimy dialog z nowymi zarządami i nawet z kierownictwem też średniego szczebla w tych spółkach po to, żeby tę sytuację jak najszybciej zamknąć i rozliczyć. To, co jest dobre, jeżeli chodzi o wyniki pierwszego kwartału, to również to, że kurs walutowy nam sprzyja, no i generalnie, że występuje taka forma wewnętrznej kompensaty, to znaczy mamy linie biznesowe, które przekraczają swoje plany, zarówno jeżeli chodzi o przychody, jak i wyniki. I dzięki temu jesteśmy w stanie dowieść swój plan, tak jak go sobie przygotowaliśmy, opracowaliśmy jeszcze pod koniec zeszłego roku, ponieważ te przekroczenia pozwalają nam skompensować ewentualne niedostatki, które wynikają z przyczyn, o których powiedziałem. One głównie dotyczą sektora energetyki zawodowej.
Czy w drugim kwartale 2016 roku widzi Pan pozytywne trendy, które mogłyby także w kolejnych kwartałach spowodować to, żeby zysk był rok do roku wzrostowy?
Na to liczymy i tak jest to przewidziane w naszym planie wewnętrznym, że drugi kwartał powinien pokazać pewne symptomy poprawy, jeżeli chodzi o wyniki finansowe. To jest związane przede wszystkim z bardzo wysokim poziomem kontraktacji w naszym segmencie pomiarowym, również za granicą, bo tutaj mówimy o bardzo dużej sprzedaży do Wielkiej Brytanii. Gdzieś w drugiej połowie roku, na przełomie półrocza rozpoczną się dostawy do Holandii. Duże kontrakty, o których pisaliśmy. Cały czas podpisujemy nowe kontrakty i widzimy również szansę na przyjęcie nowych zleceń z realizacją na ten rok. I to akurat w obszarze urządzeń, które się cechują lepszą marżą, a nie takich prostych rozwiązań, które są pod presją, jeżeli chodzi o chociażby z powodu silnego dolara. Także na to liczymy. Na pewno kwestia, która jest istotna z punktu widzenia wyników kolejnych kwartałów, to jest sprawa rektora i tego, na ile uda się ewentualne niewykonanie planu przez spółkę Apator Rektor pokryć przekroczeniami w innych liniach biznesowych. Na razie wszystkie nasze ustalenia i komunikaty pozostają ważne i mogę tylko potwierdzić, że sprzedażowo ten rok naprawdę dobrze się zapowiada.
Panie prezesie, w czerwcu upływa kadencja zarządu obecnego. Z jakich dokonań i inicjatyw Grupy Apator pod Pana przewodnictwem jest Pan najbardziej zadowolony? Jak ocenia Pan obecną sytuację Grupy Apator i jej perspektywy?
No, jest kilka czynników, na które zwróciłbym uwagę. Po pierwsze to, że nasze przychody średniorocznie w tej pierwszej kadencji rosły prawie 9%, czyli spółka się cały czas rozwija, rośnie, również w układzie międzynarodowym zdobywamy nowych klientów, pozyskujemy nowych klientów, zdobywamy nowe rynki. W tym czasie również przebudowaliśmy częściowo portfel produktowy, czyli pozyskaliśmy nowe technologie, chociażby ultradźwięki czy technologie radiowe, o których mówiłem wcześniej, które służą przede wszystkim wykorzystywane są dla celów naszych rozwiązań bateryjnych, czyli gazomierzy, wodomierzy, ciepłomierzy.
Również organicznie pewne projekty R&D zostały zakończone, związane czy to ze smart meteringiem, czy doskonaleniem produktów, tych, które na bieżąco sprzedajemy naszym klientom, więc ten portfel się trochę zmienił, on jest cały czas jeszcze uzupełniany i po to, żeby dostać taki jeszcze mocniejszy impuls wzrostowy, potrzebujemy również nowych technologii, za którymi się rozglądamy, ale ten portfel jednak wygląda inaczej niż ten, który mieliśmy w 2013 roku. Przebudowaliśmy trochę model biznesowy, czyli pozyskaliśmy również poprzez przejęcia na przykład Elcomtechu zupełnie nowy biznes i nowy portfel produktów i usług, który uzupełnia to, co mieliśmy i niewątpliwie bez tej transakcji nasze wyniki dzisiaj by wyglądały inaczej, bo jednak Elcomtech w dosyć solidny sposób uzupełnia te wyniki i potencjalnie tworzy synergię również z Apator Rektor, bo jest to ważny projekt, który chcemy do końca roku zamknąć, czyli po uporządkowaniu spraw w Rektorze połączyć te dwie firmy, bo tego de facto oczekuje od nas rynek, znaczy żeby obsługiwać ich w tym obszarze rozwiązań sieciowych z jednego miejsca w ramach systemów, które będą de facto zintegrowanym rozwiązaniem Rektora i Elcomtechu. Także są to ważne takie strategiczne posunięcia, które powinny z czasem przynosić lepsze efekty. No, jednocześnie pojawiły się problemy, jak wiemy, i sobie staramy z nimi jakoś na bieżąco radzić. Stąd te plany, które wcześniej ogłaszaliśmy. No jest to część naszego zadania zarządczego. Mamy sukcesy, czasami mamy jakieś problemy, z których musimy szybko i sprawnie wyjść. Natomiast generalnie jest to taka, bym powiedział, kadencja okresu przejściowego, gdzie kładziemy fundamenty pod kolejną kadencję, gdzie ten wzrost międzynarodowy czy rozwój międzynarodowy związany przede wszystkim już oparty o nowe technologie powinien być bardziej widoczny.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie Adrianie.
Panie prezesie, jak pana oczami wyglądają wyniki pierwszego kwartału 2016 roku? Jakie pan ocenia?
Wyniki pierwszego kwartału są zgodne z naszymi planami, oczekiwaniami. Już mówiliśmy, że oczekujemy wzrostu przychodów i rentowności netto na wszystkich poziomach rachunku zysków i strat. Też zakładaliśmy, że po wyeliminowaniu wyników Apator Rektor rentowność netto powinna się kształtować na poziomie 9% i tak rzeczywiście jest. Jeżeli spojrzymy na pierwszy kwartał, widzimy też dosyć dynamiczny wzrost przychodów. Jeżeli wyeliminujemy efekt akwizycyjny, czyli zakup spółki GWI, to wzrost organiczny kształtuje się na poziomie około 5% rok do roku. Także wyniki oceniam pozytywnie, one są zgodne z oczekiwaniami zarządu, zgodnie z tym, co ogłaszaliśmy.
Jak zatem od strony finansowej wyglądają możliwości grupy Apator do rozwoju, w tym do ewentualnych dalszych akwizycji?
Ta sytuacja się nie zmienia. Nasza sytuacja jest stabilna, mocna. Zadłużenie netto jest na poziomie niskim, to jest 1,4 razy do EBITDA. Posiadamy środki finansowe, także Apator jest przygotowany na finansowanie wzrostu organicznego. Jeżeli pojawiają się też inne szanse rozwojowe, to jesteśmy gotowi na zadresowanie ich.
A mając na uwadze stan finansów spółki i to, jakie deklaracje zostały poczynione, na jaką dywidendę mogą liczyć akcjonariusze z zysku 2015 roku?
Znaczy, my już to ogłaszaliśmy, mówiliśmy o tym, że będziemy wypłacać dywidendę na poziomie złotówki na akcję. Jest to, uważam, godziwa stopa zwrotu, to jest ponad 3% w stosunku do wartości rynkowej naszych akcji. I odzwierciedla lekko około 50% zysku netto, który wygenerowaliśmy za rok 2015, także taki poziom będziemy rekomendować. Oczywiście na walnym zgromadzeniu zostanie podjęta ostateczna decyzja.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.